Siema, jestem Marek. Niedługo zaczyna się rok szkolny, więc dzisiaj film o tym, jak powinna wyglądać prestiżowa wyprawka do szkoły za małe pieniądze. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od przedmiotów, które będą nam niezbędne w szkole. Do notatek najlepiej wykorzystać iPada, który zoptymalizuje naszą pracę i pozwoli w łatwy sposób sporządzić notatki. Pamiętajmy, aby zawsze była to wiodąca seria iPada. Możecie wykorzystać także dodatkową klawiaturę, lecz ja preferuję klawiaturę na ekranie dotykowym. Jeżeli w waszej szkole zakazują używania sprzętów elektronicznych na lekcjach, to sugerowałbym zmianę szkoły, gdyż aktualna jest na zbyt niskim poziomie, a co za tym idzie, brak prestiżu. Jeżeli praca pisemna niezbyt dobrze nam pójdzie, to nic straconego, a moim sposobem ocena celująca jest gwarantowana. Wystarczy dodać coś od siebie do pracy. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Taką pracę oddajemy nauczycielowi. Powinniśmy zawsze mieć przy sobie przedmiot do pisania, w przypadku gdy profesor wymagałby od nas napisania pracy na zwykłej kartce. Oczywiście nie może być to zwykła tandeta, tylko wysokiej jakości pióro Parkera, które idealnie leży w dłoni i nigdy nie jest zawodne. Ja swoje niedawno zamówiłem i czekam na realizację. Jeżeli Was to interesuje, zdjęcie pióra znajdziecie na mojej grupie, a link do niej w opisie. Każdy to chyba wie, że na stołówce szkolnej podawane są niezbyt ekskluzywne posiłki, więc warto jest znaleźć prestiżową restaurację w pobliżu szkoły i zapewnić sobie urozmaicone posiłki każdego dnia. Co do książek, sugerowałbym nie obciążać swojego ciała plecakiem i korzystałbym z elektronicznych wersji podręczników, które są w takiej samej cenie co zwykłe. Jednakże, jeżeli już chcecie korzystać z tradycyjnych rozwiązań, to warto jest zapłacić koledze, który będzie nosić książki za nas. Jeżeli w szkole wymagane są mundurki, mamy dwa rozwiązania. Albo zmienić szkołę, albo zbierać nagany i ubierać się inaczej, aby pokazać swoją klasę i wyróżniać się w tłumie. W moim przypadku, zamiast mundurków, będę ubierać koszulki własnej produkcji z najwyższej jakości materiałów, które wkrótce trafią do sprzedaży. Zegarek marki Rolex co do sekundy wskaże nam pozostały czas do zakończenia dłużących się lekcji. W przypadku gdyby dyżurny spóźnił się z dzwonkiem, mamy prawo do opuszczenia lekcji, gdyż nasz Rolex nigdy się nie myli i jest niepodważalnym dowodem. Pamiętajmy o swoich prawach i nie dajmy się wykorzystywać. Dziękuję za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że moje rady Wam się przydadzą, a nowy rok szkolny będzie wyjątkowy. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału oraz zostawić łapki i komentarza. Do zobaczenia.